O! Wtorek, dwudziesty szósty sierpnia. Firma Tree. sto dwadzieścia pięć do Bladenboro na rozładunek. Wygląda to. Taki worki naładujemy. Te są drewno ładujemy i nazad do na firma. Nie tutaj do nas, no tam kaj właśnie mają chłodnia. Czyli w głównej siedzibie firmy. O, tak by to można było powiedzieć.
Dziesiąta dziesięć. Bo jak tu za dziesięć dziewiąta, także no godzina dziesięć. Średnio. Ale nie ma też najgorzej, także no tak wyszło. Przede mną jedno auto. Yy, potem mieli przerwa, no i tak to je. No, teraz jeszcze mi się nawigacja wyłączyła. I tako to robota. No kurde, musimy się załączyć, bo nie wiem, czy w lewo, czy w prawo. Mi się wydaje, że w lewo. Obejrzymy. Aha, dobrze godą, w lewo.
Przybędziesz do celu o jedenastej zero jeden.
pięćdziesiąt sześć kilometrów do Borculo lecimy. dwunasta dziesięć. Załadowany. sto trzydzieści do Veghel. Dwie godziny. Tak, ungefähr.
Na końcu drogi skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
Nie wiem, czemu to tak głupio to widzi, że w prawo, zaraz w lewo i tak to objechać, skoro tu idzie jechać normalnie w lewo. Tak, żeby tu przyjechał. A, już widzę. Ona widzi. Znaczy ta nawigacja jest tak zrobiona, ta mapa, że ta wysypka, co tu jest na prosto, że ona jest tutaj na prawo bardziej i ją nie idzie tutaj, że tu nie idzie w lewo skręcić.
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
No taki mały błąd. Dziwny. Po wszystkich update'ach, nową nawigacja, no ja. Ale fajne autko, widzieliście? <laughs> Fajna pogoda się zrobiła, dwadzieścia siedem stopni. Z rana było zima trochę.
dwustu metrach skręć w prawo na rondzie, pierwszy zjazd.
Końcówka sierpnia, no. To by my trochę inaczej jechali właśnie w...
Skręć w prawo na rondzie, pierwszy zjazd.
Jak dobrze to wam godą. Lokiem. A zresztą nie wiem. Ale tu jest niedaleko, na tym lokiem jest y, objazd. Znaczy droga zamknięta, więc jest objazd. A my tu trzysta piętnaście, nie, to chyba po staremu jedziemy. Na pace dwadzieścia dwie tony. Także leci, leci, leci. Za dziesięć trzecia wyładowany i cztery kilometry ungefähr jedziemy załadować. Transport chłodniczy teraz będzie. No i ciekawy, pięć godzin prawie wyjechany, bez piętnastu minut. Zaraz obejrzę, jak to tam daleko jest. Nie jest to fest daleko, ale sto dwadzieścia może będzie. Obejrzymy zaraz. Godzina za dziesięć czwarta,
Skręć w prawo.
dwadzieścia cztery i pół tony masła. Jest bliżej niż jak przypuszczał. sto pięć. sto pięć kilometrów przed pół szóstą. Czyli godzina, no godzina czterdzieści. Rozładunek, załadunek i nazad na, na baza.
Na końcu drogi skręć w prawo.
To dycha. No, taki ciężar to już poznasz, poznasz.
Skręć w prawo.
Nawet na filmach chyba, co? Jak ta kamera nurkuje. No dobra. Cyk, pyk, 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 Ja. A same byli w tamtym tygodniu, tu po prawej stronie. Aha. Pół dziewiąty. Pół dziewiąty. Rozładowany, załadowany. Trochę kiepsko z czasem. Jak jeszcze na baza jechać, nie, ale niestety nie. I byda stał tam kaj tydzień temu.
Po osiemdziesięciu metrach skręć w prawo na rondzie, pierwszy zjazd.
Tam kaj tydzień temu.
Skręć w prawo na rondzie, pierwszy zjazd.
Zaś się wy... Opa! Bo tu nie wolno stać, bo tu mają kurde problemy, że tu te chłodnie chodzą, bo tu że się teraz pytał. Powiedział mi, jak sato to mogę zostać w drodze wyjątku. Ja go do mnie spierdzielą, kurde, bo... Bo i tak muszę, muszę to kurde ten wyczepić ta naczepa i kaś indziej podjechać, także to... No na szczęście jeszcze mam półtorej godziny. Mógłbym się jeszcze puścić przez Eindhoven, za Eindhoven tam, ale to... Nie. pięćdziesiąt kilometrów teraz przejada i reszta na jutro. Załadowany wiele to mam. trzydzieści trzy palety. No zaś dwadzieścia cztery tony. Także je co jechać, nie? Dobrze, że to tutaj, a nie na przykład przez Niemcy. Bo do Niemiec też jeździ, jeżdżymy. Ale to może w większych odcinkach wam pokażę, jak trefi.
W dwustu metrach ostro w prawo.
A prędzej czy później na pewno trefi.
Następnie skręć w prawo.
Także tyle z poniedziałku, e, pół. E, pierwszy dzień, ale to jest wtorek. Reszta dogrywam jutro.
Ostro w prawo. Następnie skręć w prawo.
Trzymcie se. Witam was, jo. Środa, siódma pięć. Tutaj tydzień temu
Na końcu drogi skręć w prawo.
startujemy na autobana.
Następnie skręć w lewo.
E, no, że to tu coś na to źle pokazuje.
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
O, chłodnia się już załączyła. Ja, bo ona mi tu każe zjechać. A dobra, pojedziemy inaczej.
Skręć w lewo.
Nein, nein, nie na Antwerpen. No, na Eindhoven jedziemy. Rozładunek, załadunek na inkszej filiali i lecimy na Rotterdam dzisiaj. Dziewiąta czterdzieści. Rijkevoort. Ściepnęli my. No i teraz na drugą filię załadować się i do Rotterdamu. Tutaj teraz dziesięć kilometrów, no dziesięć minut. Zaraz będziemy. No zaraz na ta autostrada musimy wjechać. I lecimy na Hubs. jedenasta dwadzieścia.
Jedź prosto. Trzymaj się prawej strony.
Możemy i tu. Tu wąższy.
czterystu metrach skręć w prawo.
dwadzieścia trzy tony. dwadzieścia trzy tony.
Następnie skręć w drugą przecznicę w lewo.
sto trzydzieści dwa do celu. Rotterdam Port. Mainport chyba pisze tu. Mainport, ja. Byle pierwszy tam. Ściepnąć się. I na razie nic nie ma. Ciekawe, co to będzie jeszcze. Może jakiś Dordrecht załadujemy albo coś.
Skręć w prawo. Następnie skręć w drugą przecznicę w lewo.
To będziemy widzieć. Koło drugie, pół trzecie to już będzie wiadomo. No, mało zwała tu była. To co zaś tam je. Pozmieniali tu, kurde. Outer Gates, no właśnie, tu, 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 tu.
R S in. No, trochę tu pozmieniali. Bo tu normalnie szło prosto jechać, tego tu nie było. A tam chciało mi, kurde... Przy tym jednym chciało mi co? E, palce skanować. E, nie, takiego czegoś tu nie, nie, nie będzie. I pojechałem do drugiego i normalnie po staremu, cyk, cyk, cyk. Kurde, nie dość, że już mi paszport albo dokument chcą skanować, to jeszcze, kurde, odcisk, odciski palców. Naj, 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 to tak nie będzie. No i sam tutaj musimy prawie a, na sam koniec jechać. Kurde, mole. Ten bruk tu taki rozchacharzony, że masakra. Tyle tysięcy aut, co tu, co tu dziennie przejeżdża. No, pierwsza piętnaście, pierwsza dwadzieścia tam będziemy, bo to tam jeszcze trochę je. Ściepnąć i będziemy widzieć, co dalej. Druga dwadzieścia.
pięćdziesięciu metrach skręć w lewo.
Wyjeżdżamy.
Następnie trzymaj się lewej strony.
W Waalwijku jeden, na razie jeden adres do załadowania, ale jeszcze przerwa między tym. Także na spokojnie. siedemdziesiąt kilometrów na załadunek. I to będzie na zakład, nie? Do Syfuni, no.
Trzymaj się lewej strony. Następnie pojedź drogą ekspresową.
Także dzisiaj najprawdopodobniej, uwaga, uwaga, uwaga. Opa! Najprawdopodobniej nocka w doma. Tak by to wychodziło, nie inaczej. Także na spokojnie Richtung Waalwijk. No to dzisiaj będzie richtig spokojnie. Trzy adresy. Opa! To lecim.
Oczywiście zmiana planu, jakby to było, jakby to było wszystko z planem. Nuenen koło Eindhoven. Zamiana naczep do syfu. I potem też chyba już zamiana, albo będzie, by ściepował, wciepował coś innego. I na Belgia na jutro.
Po trzystu metrach przejedź przez rondo.
Cztery adresy.
Drugi zjazd.
O ile się nic nie zmieni, pra? Mogłoby się zmienić na dwa adresy, nie? Albo na jeden. Piąta piętnaście dochodzi.
Przejedź przez rondo. Drugi zjazd.
A tu trzeba ciupać. Kaj tam dziesięć. Audi. Fajny, pra? Sam diesel tutaj. Po ósmy jedziemy w kierunku nazad na Veghel, Eindhoven i na Antwerpia. I kaj wczoraj tam. Tam by tak chciał stanąć.
Przejedź przez rondo. Drugi zjazd.
Czy tam stanę, no bo czasu mi tam styknie. I jutro zaś dali. Obejrzę, jak jutro trzeba. Jak jutro by tam mógł prędzej wystartować o pół siódmej, no to o pół siódmej wystartuję. Krótko dziewiątka i lecimy.
I tak za półtora godziny, tak mniej więcej, skończy się robota w środa. I to by zaś chyba tak było, taki raporcik z dwóch dni. No dzieje się, widzicie sami, dzieje się, trzeba jeździć, trzeba robić. Tak to je. Dychejcie.
W czterystu metrach przejedź przez rondo. Drugi zjazd.
Der alte Trucker lässt sein Steuer niemals los. Er fährt Tag ein, Tag aus, ist selten nur zu Haus. Er wird gebraucht und auch geschätzt, weil er sein Truck niemals verlässt. Er ist ein Leben lang allein, das Führerhaus ist sein Daheim. Er ist eigentlich schon lang im Ruhestand. Er ist einer, der niemals Ruhe fand. Doch wenn man ihn braucht, dann ist er sofort da. Der alte Trucker fährt schon seit fünfzig Jahren. Der alte